I witam, witam. Kolejny weekend, kolejna niedziela i kolejny lot. Kolejny lot. Dzisiaj czwarty lot konkursowy gołębi młodych. Miejscowość Sława. To jest około 220 km. I jak to wygląda? Pogoda. No dzisiaj idealna. Idealna pogoda na lot. Gołąbki wystartowały o godzinie 8. O 8 start. Moich zakoszowanych 32 sztuki. Z poprzedniego lotu niestety braki. No ta pogoda w ogóle uniemożliwiła dojścia. W tej chwili ogólnie w całym oddziale praktycznie gołębi w ogóle nie dolatują. Teraz troszeczkę na weekend, ale co śmieszniejsze, prędzej dolecą z wcześniejszych lotów niż z ostatniego. Ale to tak za chwilkę na wstępie. Pozdrowienia dla kolegi Mariusza, kolegi, który bardzo mnie ponagla, <laughs> jeśli chodzi o kręcenie filmów. Maniuś, odpoczywaj na urlopie. <laughs> Dzisiaj wjedzie kolejny. Będziesz mógł sobie go przestudiować. No, miła mobilizacja. Nawet jeżeli chodzi o kolegę z pracy. Pewnie super. Dobra, wracając do tematu, lot dzisiaj 220 km. Gołębi zakoszowanych w oddziale już mało, niecałe 700 sztuk. Że tak powiem, wykrwawiliśmy się niesamowicie. Dwa loty bardzo ciężkie. No tak, oczywiście tam mi wodę wylały. Jak wodę wylewają, tam to wszystko spływa. Najgorsza plama. Jest powrót jeden, ale z lotu próbnego. To jest akurat siostra, ten numerek gołębia 536. To jest siostra gołąbka, który tydzień temu na locie był piąty na oddział. Siostra z gniazda. No, za tydzień ostatni lot, Zielona Góra. Tak więc za tydzień musi ten lot zaliczyć, jeżeli chce zostać. A jednocześnie jest to córka trzeciego roczniaka z poprzedniego roku. Więc tam praktycznie pusto. Zaglądamy do lotników, co tu się dzieje. Łapiemy ostrość, jest. Lotniki aktualnie wychowują młode. Troszkę sprzątnięte, nie mówię, że teraz w tym okresie nie bardzo nie lubię tego okresu, ale już nie będę się powtarzał, bo o tym dobrze wiemy. Szpak po szpaku. W końcu są pierwsze młode. One są podłożone tutaj.
Tak, tylko podejrzymy. Malutka. O, są pierwsze gagatki z tego połączenia ze swoją matką na Inbreda. Zobaczymy, co z tego wyniknie. A w tej chwili szpak jest sparowany na granowskę. I też na szczęście to było bardziej tak na próbę, żeby sprawdzić, czy ona będzie niosła jajka po tym tragicznym locie, gdzie się zawiesiła i wróciła po miesiącu w strasznym stanie, ale widzę, że jajka znosi. Ona jest również po tej simelce białej, więc myślę, że coś takiego jeszcze sobie uchowam. A tak, jak to wygląda? Mamy już takie całkiem spore młode. Praktycznie w każdej celi są po jednym, bądź u niektórych tylko po dwa. Muszą sobie odchować młodziaka. Takie u mnie już jest podejście, że muszą. O, tu już mamy dwa takie większe. Tutaj akurat nie było sprzątane, ale tutaj też jest, o, ciemny. Tu widzimy kolejne. Tak więc młodzieży troszeczkę jest. Staruszki są. Troszkę odsadzonej młodzieży. Nie wiem, czy je tu będzie widać. Widać. Tutaj dwie dziewczynki siedzą sobie na jajkach same. Brakło dla nich partnerów. Więc tutaj troszkę towarzystwa też jest. I tyle. Nie będę dużo tutaj nawijał. Ja jestem bardzo dobrej myśli przed tym lotem. Jedyne co uważam, może nam tutaj coś zaburzyć, to jakaś ścinka po drodze. Bo naprawdę mam filmik ze startu. Start bardzo fajny, praktycznie bez kółka. Odeszły w kierunek. Pogoda po drodze bardzo ładna, delikatny, bardzo, bardzo delikatny, dosłownie się tak tylko lekciutko ruszają listki. Tak, kawusia. Delikatnie ruszają się listki, wiatr im lekko pomaga. Tak więc ja myślę, że dzisiaj może być naprawdę bardzo szybko. Aktualnie minęły 2 godziny od wypuszczenia. Myślę, że do tak 2,5 godzinki i powinny się pojawić. Latały koło domu krótko, tak 15 minut, ale fajnie, intensywnie. Widać było bardzo duży ciąg do gołębnika. Od razu momentalnie pakowały, apetyt był bardzo, bardzo fajny. Trening w czwartek bardzo szybki, tam te 22 km w 15 minut. Moment, nie było zawahania, szybkie wejście.
Zobaczymy. Zobaczymy, co przyniesie lot. Jak to mówię, trening treningiem, a jak wyjdzie na locie, okaże się już niedługo. Postaram się nagrać. Może przyjedzie też tata, tak jak co tydzień. Posiedzimy, popatrzymy. Fajna pogoda, tylko korzystać. Mam nadzieję, że no, w tym roku one jeszcze takiej pogody normalnej to praktycznie nie widziały. Na pierwszym locie było w miarę, no ale wtedy niestety choroba. Więc teraz w końcu mają normalną pogodę i zobaczymy, jak się spiszą. Dobra, nie przedłużam. Do zobaczenia już niedługo. Mam nadzieję, że z fajnego przylotu. Pozdrawiam. Pierwszy. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. No chodź. Chodź, chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. To jest dolot. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, mały. Chodź, ciemny, chodź. I przestrzeliły, niestety. Pierwszy ze wschodu. Są kolejne 3 sztuki. Te z kierunku, ale szpicy nie ma. <clears throat> Gdzieś się schowały. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodźcie, chodź, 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 chodź. No chodź. Chodź, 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 chodź.
No, myślałem, że będzie lepiej. Zobaczymy, czekamy na resztę. Chodź, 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 chodź. Piąty. No, chociaż z wchodzeniem nie ma problemu. Ale nie idą tak, jak być powinno. No, zobaczymy dalej. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Brat z gniazda od tego, który był dzisiaj pierwszy. Chodź, chodź, chodź. No ale dopiero szósty. Oczywiście jastrząb krąży. Standard. Kapią. Kapią pomimo takiej fajnej pogody. Dwa kolejne. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodźcie. Siódmy, ósmy. Chodź, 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 chodź.
Ten to chyba z tej rodziny od tego drzazgi, nie? Z tej siwki.
No to jest tej właśnie, no. Jest następna simelka. Chodź, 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 chodź. Teraz typy. Chodź, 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 chodź. Chodź, malutka. Chodź, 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 chodź. Jest 9, 6 typów. Zrobię podsumowanie. Oj, powiem tak. O, to tak jak powiedziałem na wstępie. Powinno być super, super. Tylko oby nie doszło do jakiejś ściny. Moim zdaniem doszło. I <laughs> to niezłej. Jeżeli od gołębia 9, tak jak jest nagrane, już później zaniechałem nagrywania, bo czekałem na kolejnego 45 minut. No to nie. Nie, powiem szczerze, tak jak mówię, ten kanał jest po to, żeby, mówię, nie pokazywać, jakim to kto jest mistrzem, bo nim nie jestem. Zdarzało mi się wygrywać, ale to mówię, zdarzało się. Ale ten rok ewidentnie jest do kitu. Ewidentnie jest do kitu i ja w tej chwili powiem wprost, mam dość tego sezonu. Ten rok jest w ogóle beznadziejny. Tak jak tutaj przez błąd przed pierwszym lotem konkursowym, gdzie no nie udało mi się uniknąć choroby. Położyłem sezon młodych.
One, no, ptaki dolatują, dają radę, teraz po południu przed zegarami jeszcze się zlatują. Ale to ewidentnie zlatują się, mówię, tam te mowy moje o ścinkach to jest jedno, no ale fakt faktem, że też z moim razem przylatuje gołąb, wchodzi. Skąd jest? No oczywiście śląski. Oczywiście tam zadzwoniłem, podkuruję go, w kontakcie z kolegą jestem. No niestety, no co tu powiedzieć. Nie wiem, czy wejdą w serię, pewnie nie, ale to jest bardzo mało ważne. Te pierwsze usiadły ładnie równo, prawie równo z czołówką oddziału. Ale to tylko te pierwsze. Później mówię, jeżeli jest 45 minut przerwy, to nie ma się tutaj co czarować. Nie jestem sam, nie tylko u mnie tak jest, aczkolwiek mówię, ci chłopaki, którzy mają naprawdę gołębie w fajnym gazie, gdzie ta fajna czołówka naprawdę uciekła, mają niektórzy bardzo dobrze. Zlatują się, zobaczymy. Mają pogodę, więc teraz nie ma tłumaczenia, po prostu muszą się zlecieć. Ale ja szczerze powiem, już na ostatni lot nie dam. Już dla świętego spokoju. Dla świętego spokoju własnego. Też już, tak jak mówię, oddziałowych rzeczy nigdy w życiu nie będę wyciągał. Są rzeczy po prostu niektóre, dla których nie dam. Te ptaki, które się zleciały, naprawdę część jest bardzo fajnych i już się pokazywała na tych wcześniejszych lotach. Licząc nawet pod tym kątem typowane, nietypowane, to właśnie dzisiaj typowanych są prawie wszystkie. Więc te, które już coś zrobiły, po gołębiach są, na które liczyłem. Są pary po lotnikach, po niektórych w komplecie. Nie ma ich, mówię, nie ma szału, ale no, jeszcze się zlecą spokojnie. Ja to wiem, że akurat będą się zlatywały. No, brakuje na pewno bardzo fajnej tej samiczki, która tydzień temu była piąta. Na nią akurat stawiałem, bo to jest bardzo fajny gołąb. Ale mam nadzieję, że jeszcze dotrze. Co zrobić? Czekamy na spokojnie. Mówię, nie będę czekał do wieczora z podsumowaniem. Jak coś doleci, to doleci. Myślę, że coś tam jeszcze nagram. Nie, zupełnie nie przestanę nagrywać w związku z tym, że się skończył sezon. Teraz jeszcze będzie, no wiadomo, pierzenie, jak będą wyglądały młode, te po lotnikach i tak dalej. Więc to na pewno będę pokazywał. Może kiedyś coś nagram, jak wygląda mój rozpłód, jak to wygląda, jak ptaki rozpłodowe. Więc mówię, coś będę wrzucał. Na pewno już nie będą to takie spektakularne filmy jak z lotów zawsze. Chociaż ten rok faktycznie pod kątem lotów nie jest jakiś szałowy.
W gołębiach dorosłych, z tego co wiem, mam chyba 3 puchary tylko. Na pewno drugi lotnik dorosły, drugi, pierwszy roczny. Wygrałem niby derby, ale nie wiem nawet, czy tam za to jest, czy za to jest jakieś, czy są puchary. W A jestem czwarty, więc też słabiej niż w zeszłym roku. No ale to mówię, to jest kanał, na którym pokazuję, jak wygląda, co jak jest, bez żadnej ściemy. Więc mówię, ten rok ja uważam dużo słabszy niż poprzedni. No ale to też jest po to, żeby wyciągać wnioski. Już pewne wnioski są wyciągnięte, co robić, już jest pewna redukcja zrobiona w rozpłodzie. Jak postępować, jak jeszcze zredukować i tyle. Tutaj teraz dopuszczę na pewno te samice z tego gołębnika tam od wdów, które tam się niestety męczą i nie mają prawa, nie mają możliwości latać, więc je na pewno tutaj dorzucę. Tam zostaną już same te młode, które są dla chętnych. To tam one już tam sobie zostaną. Staruszki też zaraz pójdą jeszcze sobie na oblot polatać trochę, bo tylko karmią młode. Ptaki dobrze wyglądają. Jak na gołębie, które niektóre niedawno wróciły. Jeszcze po południu, bo teraz się ściągają. Więc nie wyglądają na pewno tragicznie. Miałem je w rękach, w masie są fajnej. Teraz im pozwolę się po prostu dobrze dopierzyć i szykuję je na przyszły rok, na roczniaka i tam niech się wykazują. No niestety, zawsze, zawsze starałem się lecieć do końca, ale ten rok no, zaliczyły, mówię, takie ciężkie loty, gdzie musiały się naprawdę schodzić. Coś tam zawsze nie dogrywało. Na pewno nie było mega szybkości w tym roku. No ale to mówię, też nie spodziewałem się po chorobie jakichś wielkich fajerwerków. No ale na pewno spodziewałem się, że będzie lepiej niż jest teraz. Zwłaszcza ten lot ostatni, gdzie no braki były, ale już szybkościowo pokazały, że dorównują reszcie. No dzisiaj na tym locie z delikatnym wiaterkiem nie dały rady ewidentnie. Nie ma się tutaj co czarować. Aczkolwiek mówię, brakuje też gołębi sporo takich, które już potrafiły dolecieć wieczorem, potrafiły na drugi dzień. Więc jeszcze liczę, że dotrą, zwłaszcza że pogoda ma być całkiem, całkiem fajna. Zobaczymy. Na razie niech się zlatują. I czekamy na nie i szykujemy je już na przyszły rok. Będzie troszkę kolorów, szpaków trochę jest. Jeszcze w drodze są dwa. Myślę, że mam nadzieję, że też dotrą. I zobaczymy, jak to będzie dalej. Powodzenia.
Oby już ta końcówka sezonu tylko lepsza i oby mniejsze straty. Pozdrawiam i do następnego.